Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim zielonym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z paczką od RarePlantDepot, czyli tradycyjnie paczucha od Dominiki. Będą tutaj hoje, będą tutaj scindapsusy i będę miał dla Was dzisiaj jeszcze do ogłoszenia ważną informację, a mianowicie o rozdaniu, które obiecałem Wam na 2000 subskrypcji. No i to rozdanie właśnie tutaj w tym filmie się pojawi. Najpierw otworzymy sobie wspólnie paczkę, zobaczymy, jakie rośliny tutaj są, a potem ogłoszę rozdanie, powiem, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w rozdaniu, a do wygrania będą rośliny z tej paczki. Zobaczymy jeszcze jakie, bo tutaj mam około 10 roślin, a do wygrania będą 2-3 rośliny. To będzie już taka kwestia już indywidualna z mojej strony, które ja rośliny wybiorę dla Was jako prezent w rozdaniu. Oczywiście poza tymi roślinami, które tutaj Wam pokażę, to na pewno dorzucę jeszcze od siebie do paczki, do nagrody jakąś roślinę, której tutaj na pewno w filmie nie zobaczycie, tak abyście mieli jeszcze dodatkowo niespodziankę. Paczucha na mnie już czeka, także otwieramy sobie i zobaczymy, co tym razem w paczce się znajduje. Ja Wam powiem, że mam tutaj na pewno 2-3 scindapsusy, a reszta to będą hoje, z czego o 4 nie mam pojęcia, jakie to będą hoje, bo zamówiłem sobie takiego mystery boxa od Dominiki, a były fajne promocje na Dzień Dziecka i były naprawdę te boksy w atrakcyjnych cenach, jak i rośliny. Niektóre były przecenione nawet o 50%, więc warto było skorzystać i ja takich zakupów sobie dokonałem i zobaczymy, co tutaj nam Dominika przygotowała, jeżeli chodzi o tego hojowego boksa. Zaczniemy sobie od paczuszki numer 1, bo tutaj jest jeszcze jedna paczka, ale tutaj mamy taką mniejszą paczuchę, pięknie owiniętą jak zwykle. No i zobaczmy, co tutaj jest. Na jedną roślinę szczególnie czekałem. Powiem Wam, że upolowałem sobie jednego scindapsusa, którego bardzo chciałem mieć, jak go zobaczyłem. No i on jest tutaj w tej paczce, także już nie mogę się doczekać. Pięknie wszystko zawinięte. Oko mnie swędzi. O, wow, dobra. Słuchajcie, no pierwszy strzał i roślina, o której Wam mówiłem, o tym scindapsusie, na którego cały czas polowałem. Ale śliczny. Przepiękny jest, naprawdę.
Już Wam tutaj pokażę, co to jest. Spójrzcie. Zobaczcie, jakie cudne wybarwienie, cudne kolory. I to jest Scindapsus argyraeus Marble Variegata. Bardzo kolekcjonerski scindapsus, który kosztuje no, <laughs> bardzo duże pieniądze, ale był w super fajnej przecenie, na 50% był przeceniony, więc skorzystałem z okazji i tego Scindapsusa sobie u Dominiki zamówiłem. Jestem naprawdę pod wrażeniem, ale śliczny jest naprawdę. Ja tutaj jeszcze przy Was odpakuję tą taśmę i pokażę Wam jeszcze jedną fajną rzecz, która w tej roślinie jest. To odpakowywanie tej taśmy mnie zawsze stresuje, bo boję się, że coś urwę, a wiecie, te rośliny są bardzo delikatne i trzeba się z niektórymi obchodzić jak z jajkiem, albo jeszcze bardziej delikatnie. Ok, chodzi mi o to, żeby tutaj z góry zerwać to, co niepotrzebne. Ja sobie pozwolę wyjąć ten kubeczek i zobaczcie. Chodzi mi o to, że tutaj w tym Scindapsusie już idzie stożek wzrostu. Pomimo tego, że tutaj mamy pięknego liścia, no to dodatkowo jeszcze idzie stożek wzrostu i jak możecie zauważyć, ten scindapsus jest już w pełni ukorzeniony. Zobaczcie, ile tutaj tych korzeni jest w tym kubeczku. Super sprawa, bardzo fajnie. I Dominika też wysyła ostatnio rośliny w takiej czarnej lechuzie i pisałem właśnie do Dominiki, rozmawiałem z nią i ona bardzo poleca tą lechuzę. No i ja też planuję sobie tą lechuzę do roślin zakupić. No i powiem Wam, że jestem oczarowany tym Scindapsusem. Jest przepiękny i ma takie fajne, fajne w dotyku liście. Nie jest on do końca prosty. Zobaczcie, on jest taki troszkę pofałdowany, ale taki jest też jego urok. No naprawdę bardzo ładna roślina i mam nadzieję, że będzie mi przepięknie rosła, no i tak pięknie wybarwiała jak ten liść. No to jest coś cudownego. Także to jest pierwsza roślina, którą z tego unboxingu. No i to nie będzie roślina, którą będzie można wygrać. To jest roślinka dla mnie. Odłożę ją sobie na bok i przechodzimy do kolejnej paczuchy.
Tutaj już powinno być zdecydowanie więcej roślin. Okej, dobra. Trochę jestem zaskoczony pakowaniem, bo Dominika tutaj zapakowała te hoje bardzo luźno. O, zobaczcie, one są w tej takiej chmurce. I jestem zaskoczony, bo zawsze były w kubeczkach jakichś, a tutaj tak luzem Dominika je dała. No zobaczymy, co tutaj jest. I one wszystkie są tutaj tak luzem. No dobra, niech tak będzie. Czekajcie, bo tutaj też powinny być scindapsusy, których nie widzę. Czy ja coś ominąłem? No nie, no tutaj nic nie ma więcej. Kurczę. No, czyżby Dominika zapomniała wysłać mi scindapsusów? Chyba tak, ale jaja. A jeszcze pisałem do Dominiki, czy pamięta o tamtej wcześniejszej przesyłce dla mnie. No to powiem wam, że jestem bardzo zdziwiony, bo nie tak ten dzisiejszy film miał wyglądać. Dobra, pokażę wam tutaj, co mam. Nie wiem też, jakie mam hoje. Generalnie będę musiał później do Dominiki napisać, co to są za odmiany, bo nie wiem, które hoje są z boksu, które są <laughs> nie z boksu. No dobra, pokazuję wam pierwszą hoję. Nie wiem, co to jest dokładnie za hoja, ale zgaduję, że to jest hoja EPC 997. Bardzo ładna, błyszcząca. Zobaczcie, jak cudnie się pod światłem mieni ta hoja. Cudowna sprawa. Bardzo ładnie to wygląda. Super, naprawdę bardzo ładna hoja. I to być może będzie hoja, którą będzie można wygrać w dzisiejszym rozdaniu. Kolejna hoja. To już naprawdę nie wiem, co to jest. Jeżeli oczywiście dowiem się, jakie to są nazwy, to podam te nazwy wam wszystkie na dole, żebyście wiedzieli. Z kolei zobaczcie na tą, jaka ta jest piękna. Ja mówiłem niejednokrotnie, że lubię hoję z takim czarnym unerwieniem. No i to jest cudowna roślina, zobaczcie. Bardzo ładna, bardzo urodziwa.
Fajne, sztywne liście, super. Kolejna hoya jest bardzo podobna. Też ma takie czarny rysunek na liściach. No ta jest cudowna, ale kolory, ta zieleń na tym liściu, super. I zobaczcie dla porównania, one są niby różne, a jednak mają gdzieś tam elementy takie wspólne ze sobą. Kolejna hoya, o kurczę, wow, wow. Patrzcie na to. Ale wielkie liście ma. No takiej na pewno jeszcze nie mam. Jest przecudowna. Te końcówki liści, zobaczcie. Bardzo dekoracyjnie to wygląda. Super. Przepiękna, naprawdę. I grube, sztywne takie liście. No i co najważniejsze, że są bardzo duże. Ekstra. I kolejna hoya. Tu już liście są troszeczkę cieńsze. Zobaczcie na spód liści, jak wygląda. Bardzo ciekawie. Tutaj liście wyglądają w ten sposób. Też dużo takiego poprzecieranego splesza. Piękna, naprawdę cudowne odmiany. Naprawdę coś cudownego. Kolejna, zobaczcie, no tej chyba też nie mam. Tak wyglądają spody liści, też piękne. A tak wygląda sama roślina. Zobaczcie, jakie kolory w ogóle. Takie bardzo nieoczywiste te kolory. To nie jest taka żywa zieleń, tylko ona jest w takich tonacjach, takich jakby zgniłych. Jest troszkę takiego bordowego, brązowego koloru. Naprawdę bardzo wyjątkowe są te hoje. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z tych hoi. No i tutaj też hoja, której nazwy nie znam. Też bardzo duży liść zresztą, zobaczcie. Przepięknie to wygląda. Też błyszczący. I tych hoi mam tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 różnych odmian hoi, które są naprawdę bardzo wdzięcznymi roślinami. Zacząłem się z nimi pomalutku dogadywać. Właśnie ukorzenianie tych sadzonek idzie mi coraz lepiej i dlatego też zdecydowałem się, żeby te hoje zakupić, a były naprawdę w atrakcyjnych cenach i pomimo, że one są gdzieniegdzie do siebie podobne, no to każda z nich jest na swój sposób inna i piękna. Bardzo ładnie to wygląda. Super, ja jestem bardzo z tych hoi zadowolony. Ja odłożę sobie tutaj na bok na tą chmurkę. Ogarnę tutaj całą sytuację. I powiem Wam, że martwi mnie jedna rzecz, że nie mam tych scindapsusów, które zamawiałem wcześniej, a miały być one dla Was jako też prezent na rozdanie i nie jestem w stanie teraz Wam ich pokazać. Także trochę słabo wyszło. Był tam scindapsus Tricolor i scindapsus Silver Knight, którego mogliście wygrać dzisiaj. Będziecie musieli mi uwierzyć na słowo w dzisiejszym filmie. Ja oczywiście napiszę do Dominiki zaraz, jak skończę nagrywać, co się stało z tamtymi roślinami, które wcześniej jeszcze zamawiałem. I będę czekał oczywiście na odpowiedź od Dominiki. Kochani, zgodnie z obietnicą przechodzimy sobie do samego rozdania, w którym będą do wygrania rośliny. Taka roślinna paczka niespodzianka ode mnie. Na pewno będzie do wygrania któraś z tych hoi, którą widzieliście na poprzedniej części filmu. I na pewno będą do wygrania scindapsusy, te, które dzisiaj do mnie nie dojechały, ale obiecuję Wam, że jeżeli do mnie dojadą, no to oczywiście pokażę Wam je w kolejnym filmie. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w rozdaniu na moim kanale? No to oczywiście subskrybować mój kanał, więc jeżeli nie jesteś pewny lub pewna, czy subskrybujesz ten kanał, zobacz, czy faktycznie masz kliknięty przycisk subskrybuj i to jest warunek konieczny oczywiście, żeby wziąć udział w rozdaniu. Kolejnym warunkiem jest to, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać komentarz pod tym filmem, dlaczego chcielibyście wygrać taką roślinną paczkę niespodziankę. Rozdanie potrwa do 16 czerwca, do niedzieli, a w przyszłym tygodniu po 16 czerwca nagram film, w którym oczywiście wylosujemy sobie osobę lub osoby, jeszcze nie wiem, czy wygra jedna czy dwie osoby, które wygrają oczywiście ode mnie roślinne paczki niespodzianki z mega kolekcjonerskimi roślinkami, więc zachęcam wszystkich do udziału. Będzie mi bardzo miło oczywiście, jeżeli nadrobicie też inne filmy na moim kanale. Zapraszam też na Instagrama Mój Zielony Świat, na którym również odbywają się rozdania. Publikuję tam bardzo dużo roślinnych treści, więc jeżeli Wam tutaj na YouTubie mało, to odsyłam Was oczywiście do Instagrama i zachęcam Was oczywiście do tego, żebyście polecili ten film znajomym. Być może uda Wam się ze znajomym wygrać takie roślinne paczki niespodzianki, także wszystko zależy od Was, czy chcecie wziąć udział czy nie. Ja Was oczywiście do tego gorąco zachęcam. No i mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. To był taki krótki unboxing, troszeczkę nieudany poprzez to, że nie było tych roślin, które chciałem Wam dzisiaj koniecznie pokazać. No ale mimo wszystko myślę, że miło spędziliśmy razem czas, mam taką nadzieję. Ja kończę, bo Powiem Wam szczerze, że strasznie doskwiera mi ta noga i muszę się już położyć. Ogarnę tylko jeszcze te rośliny, które do mnie przyjechały i będę szedł wypoczywać do łóżka, tak żeby jak najszybciej dojść do siebie. Ja Wam życzę oczywiście miłego dnia, trzymajcie się cieplutko, dobrej nocy, miłego wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten film. My widzimy się za kilka dni na tym kanale w nowym filmie i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, na razie, cześć.